Siemano, z tej strony kapitan Zgredek, witam was na moim pokładzie. Witam was w kolejnej części gry Syberia w trzecim odcinku. I od razu, jak zapewne możecie zauważyć, te menu, przyciski i tekst jest tak jakby bardziej wygładzone bez tutaj rozmazania. Jak wczytamy sobie poprzedni etap gry, to jest tutaj w hoteliku, to widzicie, że cały obraz, jaki ta twarz tego portiera, jego wąsiki, tutaj piersi Kate i cała ona, nie ma żadnej pikselozy i rozmazania i to na rozdzielczości HD. Na Full HD na razie nie nagrywam, bo muszę kupić lepszy monitorek. To wszystko za sprawą tego, że udało mi się znaleźć bardzo fajny programik, który nie tylko na Syberii działa, ale to się w cudzym słowie nazywa patch, aczkolwiek to nie jest patch, który nam tutaj ładnie ustawia obraz tak, że wygląda to jak w oryginalce. Link do programu będziecie mieli w opisie. Oczywiście, jeżeli chcecie, żebym wam pokazał, jak zainstalować program i odpalić nim Syberię, żeby to wszystko tak ładnie wyglądało, to piszcie w komentarzach, ja wam nagram taki poradniczek. Aczkolwiek wczytajmy grę już tutaj, gdzie skończyliśmy. A skończyliśmy tutaj w fabryce. Czy na pewno chcesz czytać grę? Tak. Dobra. I teraz tak. Schodzimy sobie tutaj na dół. Nie, to jest na górę. A zaraz już nie pamiętam, czy tutaj byliśmy, więc może przejdźmy. Nie, tutaj nie byliśmy. Mamy tutaj jakieś zębatki.
Chyba nie działa. Chyba nie działa.
Powiem wam, że nie działa bardzo. Wyjdźmy może na razie stąd. Prześledźmy może całą tą fabrykę. Zobaczymy, co tutaj jest. I najwyżej tutaj wrócimy. Jeśli będziecie chcieli, jak będziecie oczywiście grać w Syberię, to żeby Kate wam biegała, no to podwójny klik, ona biega. Dobra, tutaj jest wyjście, a tutaj z kolei chyba byliśmy.
Kupa robotów. Czyli miejsc pracy to tutaj nie było. <laughs> Dobra. Mamy tutaj drzwiczki jakieś. Aczkolwiek tutaj już nie bardzo mamy co robić. A nie, tutaj możemy przejść. O, uruchomiliśmy... Aha. Aha. Mechaniczny chomik. No tego to jeszcze nie grali w kinach. Dobra, coś uruchomiliśmy i podejrzewam, że jest to w fabryce. No bo tędy już nie przejdziemy, więc wychodzimy. Tutaj bardzo też, za bardzo rozwiązania jakiego takiego nie widzę, nawet na logikę. Powiem wam, że to jest, nie wiem czy to już mówiłem, czy nie, to się nazywa skleroza. Chyba, a jak nie mówiłem, to powiem jeszcze raz, że gra niby kliknij wskaż, aczkolwiek dość wymagająca i nieraz trzeba dobrze pomyśleć. O, telefonik, odbierzmy.
Tak, słucham.
Katie, co się z tobą dzieje, moja mała różyczko?
Co się z tobą dzieje?
Próbuję się z tobą skontaktować od wielu godzin, kochanie.
Pewnie mamusia dzwoni.
Jestem w Europie, mamo. Zawodowo.
A jak?
Co? W Europie? Mój Boże, och, ileż ja mam dobrych wspomnień z Europy. Niektóre nawet dotyczą twojego ojca. Ale wystarczy już tego.
Pewnie tam... Dobra, nieważne.
Mów, gdzie jesteś? W Paryżu, Londynie, Wenecji?
Nie będę tutaj moich przemyśleń na głos.
Valadilene, tak wiem, to trochę na uboczu.
A cóż ty tam porabiasz?
No wiesz, interesy. Muszę dopilnować przyjęcia starego interesu rodzinnego, który siedzi po uszy w długach. To urocze miejsce, ale dzieje się tu kilka dziwnych rzeczy. Nie mogę ci o tym teraz opowiadać.
Oczywiście twoja stara matka jest zbyt głupia, by to zrozumieć. Czasami zachowujesz się tak, jak twój ojciec.
Mamo!
Katie, nie zgadniesz, kogo wczoraj spotkałam.
Ach, jaka przewrażliwiona babka.
Mamo, nie mam zbyt wiele czasu.
Franka!
Mamo, proszę, muszę...
No, kończ.
Franka Malkowicza, rosyjskiego solistę operowego. Możesz go nie pamiętać. Kiedyś był wielką gwiazdą.
Mamo, słuchaj, naprawdę nie mam czasu.
Mamusia chce chyba wyswatać Kate.
Oddzwonię do ciebie.
Jest uroczy jak dawniej. Byliśmy...
Mamo, muszę już kończyć. Zadzwonię, obiecuję. Kocham.
Katie!
Ta gra trwała jest, ja bym to się wcześniej rozłączył. <laughs> Zaraz powiecie, że jestem cham. Dobra, lecimy dalej. Co my tu mamy? Muszę się bardziej przyjrzeć, bo słońce tak mnie razi. Jest tak dzisiaj fajna pogoda. Automatyczny wózek widłowy. Dobra, tutaj mamy cutscenkę jakąś. On coś dosypuje. Creepy trochę, jak gdybym tam osobiście był, to bym teraz po prostu ze się pod siebie i uciekał gdzie się tylko da. Aczkolwiek lubię na YouTubie oglądać, czy YouTubie, jak kto woli, tematykę o... Tak jak patrzę z daleka, kurde, okularów nie założyłem. Mi wygląda na <laughs> małpę z ryjka. Dobra, dość żartów, pogadajmy. A nie da się pogadać. Chyba że musimy uwolnić go. Go, ją. Zobaczymy zaraz, kto to jest. Albo robot. To robot, bo nie ma nóg. Wątpię, że to... Jezu, jakie to jest przerażające. Aż mnie ciarki po moich nogach przeszły. No Jezu, słyszycie? Znów muzyka. Uwielbiam, po prostu uwielbiam.
Och, doprawdy dziękuję. Jednakowoż wstyd mi, że w takim stanie pani mnie ogląda. Brakuje mi wykończenia. Nikt nie znalazł chwili, by zadbać o ostatnie szczegóły. Doprawdy, te czasy. Zapomniano już chyba, jak uprawiać rzemiosło, by godne było miana sztuki.
Tak, być może.
Z kimże to mam zaszczyt rozmawiać? Proszę wypowiedzieć swoją nazwę identyfikującą głośno i wyraźnie.
Nazywam się Kate. Kate Walker.
Pozwoli pani, że się przedstawię. Jestem model XZ2000. Ale zwykle mówią do mnie Oskar. Reprezentuję szczyt możliwości technicznych, jakimi dysponuje niniejsza fabryka. Zostałem zaprojektowany do prowadzenia lokomotywy. Praca niezbyt czysta, ale za to niezwykle ciekawa.
Dobra, wypytajmy go o parę szczegółów, to chyba
Czy zapamiętałeś moje imię i nazwisko?
A jaka?
Oczywiście, Kate Walker. Miło cię poznać.
Mnie ciebie też. Modelu XZ2000.
Mów do niego, Oskar, no gdzież tak mechanicznie?
Proszę, przyjaciele mówią mi Oskar. Moda na alfanumeryczne nazwy kodowe jest taka nudna. Spróbuj sobie wyobrazić, jakby to było, gdyby ktoś zwracał się do ciebie po numerze paszportu.
Raczej nie, panie Oskarze.
Dokładnie. Zraniła się jego uczucia. Ty, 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 ty wredna babo. Dobra. Oskarek wydaje nam się miłym ludkiem, robotem.
Nie wiesz, gdzie mogę znaleźć dokumenty fabryki?
Nie mogę precyzyjnie odpowiedzieć na to pytanie. Zobacz w biurze Anny Voralberg nad halą maszynową.
I zachowuje się tak jak takie jajko, z którego wykrywa się ptaszek i kogo pierwszego zobaczy, tego uznaje
Kiedy będziesz już skończony i w pełni działający, to czy pomożesz mi dowiedzieć się czegoś o Hansie?
za matkę.
Obawiam się, że nie, Kate Walker. Mam swoje obowiązki. Gdy tylko otrzymam nogi, muszę udać się do pociągu. Maszynista jest tam niezbędny.
Czy znasz osobę o nazwisku Hans Voralberg?
Oczywiście, to on mnie stworzył. Z przykrością stwierdzam, że jeszcze nie miałem zaszczytu poznać mojego stwórcy.
Czy wiesz może, gdzie on teraz jest?
Powiem wam, że
Nie, Kate Walker, ale z pewnością w jego obecności doświadczyłbym ogromnej metafizycznej satysfakcji.
ja już wiem, co będzie w przyszłości z tym robotem, ale nie będę wam zdradzał tutaj
Mówiłeś, że jesteś maszynistą pociągu. O jaki pociąg chodzi?
reszty fabuły.
Ależ Kate Walker, czy nie widziałaś jeszcze tego wspaniałego pociągu, który stoi na stacji?
A dokąd jedzie ten pociąg, Oskarze?
Pociąg jedzie daleko, doprawdy bardzo, bardzo daleko.
Czy zabierasz pasażerów?
Moim zadaniem jest prowadzenie pociągu oraz unikanie opóźnień. Maszynista szczyci się swą punktualnością. Zgodzę się jednak z tobą, Kate Walker, że pociąg bez pasażerów to właściwie żaden pociąg.
Nie odpowiedziałeś na moje pytanie.
Te czasy bardziej rozwinięte niż nasze.
Więcej szczegółów udzieli ci Anna Voralberg.
Anna nie żyje, no ale dobra. Te roboty, niby roboty, ale mają mega duszę w sobie.
Czy znasz Momo?
Nie, Kate Walker.
Jesteś bardzo dziwnym robotem.
Wolę automatem, jeśli pozwolisz.
No, uprzedzał cię.
Przepraszam, nie chciałam cię urazić.
Automaty mają dodatkowe wspomaganie duszy, rozumiesz?
O.
<laughs> Chyba tak.
Przynajmniej on nam to wyjaśnił, już wiemy skąd ta dusza. Dobra, powiedzmy mu, że Anna nie żyje.
Kiedy po raz ostatni widziałeś Annę Voralberg?
Albo nie powiemy.
Dokładnie 72 godziny, 32 minuty i 20 sekund temu. Jej nieobecność opóźnia mój proces produkcyjny.
Anna Voralberg nie żyje, panie Oskarze.
Co rozumiesz przez pojęcie nie żyje, Kate Walker?
Zepsuta, dezaktywowana, zużyta, zniszczona, wyłączona.
Och, to doprawdy przykre. Szkoda, liczyłem na ukończenie mojego procesu produkcyjnego.
Nie bardzo się tym przejął. Zresztą tak samo jak prawnik.
Czy mogę ci jakoś pomóc?
Oj, nie prawnik, tylko szef Kate.
Ależ oczywiście, koniecznie muszę mieć nogi. Moje ręce to model XZ2003, moje nogi to XZ2005B.
Czyli prawnik.
Nie pomyl się, bo model XZ2005A miał kilka żałosnych wad i nie działał poprawnie.
Coś w rodzaju błędów, bugów.
Automaty nie mają błędów, Kate Walker. Po prostu przejawiają rozmaite fabryczne dysfunkcje motoryczne.
Przepraszam, nie wiedziałam. Co mam zrobić, by powstały twoje nogi?
Do ich wykonania wykorzystaj linię montażową. Będzie ci potrzebna produkcyjna karta perforowana, na której zapisane są dane mojego projektu. Oto karta mojego modelu.
No dobrze, spróbuję.
Dobra.
Dziękuję, Kate Walker.
Mamy? Daj nam kartę. No ten przynajmniej realistycznie wygląda, jakby wyciągnął z kieszeni, a nie kurde z biustu. No, <laughs> a nas znów pojemny kurde schowek.
Miło było cię poznać, Oskarze. Do zobaczenia wkrótce, mam nadzieję.
Tak, Kate Walker.
Dobra. Sprawdźmy, co my tu mamy. Aha, czyli to jest to samo jedno wejście, czyli dobra, tutaj raczej już nic nie będziemy mieli, możemy się cofnąć. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, co my tutaj mamy dalej? Tutaj już nie bardzo nic. Nie bardzo co, nie, wysłowić się nie umiem jak zwykle. Sorka. Dobra, tutaj mieliśmy cutscenkę, to już nie będziemy puszczać jej jeszcze raz. Kurde, tutaj dostarczyliśmy materiał, zębatkę uruchomiliśmy. Przejdźmy może jednak do tego takiego pulpitu wielkiego. Może tam coś trzeba zrobić.
Biegiem, biegiem. Ruchu trochę, ruch to zdrowie. Dobra, sprawdźmy, co my tu mamy. Pomyślmy. A może, chwilę, mamy tutaj... Może to mamy... O, ja to jednak jestem, kurde, bystry. Dobra, tylko teraz co my tutaj mamy wybrać? Dobra, tylko ta się świeci. O, scenka jest trochę jedna rozmazana już, ale jednak to już jest z produkcji. U mnie wszystko śmiga. Ładnie, pięknie, cacuś. Nie będę tego wam milion razy mówił, ale boska muzyka. Ona daje takiego charakteru grze. Dobra, mamy stworzone buciki i nogi dla Oskara. Wróćmy na dół. Chwilę, chwilę. Fabryka jest tutaj, znaczy hala produkcyjna. Taśma. Weźmy buciki. Tylko kurde, gdzie? Oskar się ucieszy. Ja powiem wam też, gdyż już polubiłem tego robocika.
Powiem wam, że grałem w ten moment już. Byłem przy tym etapie, ale nie pamiętam kompletnie nic, naprawdę.
Cześć, to znowu ja. Mogę zająć ci chwilkę?
W sytuacji, w której obecnie się znajduję, nic nie sprawi mi większej przyjemności.
No miły robocik. Bardzo.
Oskarze, mam problemy z pulpitem kontrolnym w sterowni. Chyba potrzebuję czegoś jeszcze oprócz karty, żeby zaczął działać.
Ej, no działało. O co ci chodzi?
Zgodnie z moją wiedzą, sterownia funkcjonuje bez zarzutu.
No dobrze.
Dokładnie.
Pewnie coś umknęło mojej uwadze.
Z pewnością liczę na ciebie, Kate Walker.
Przecież masz buty. Daj mu je.
Miło było ci.
Tak, Kate Walker.
A, tak tu się daje.
Oto twoje nogi, Oskarze. Powinny pasować.
Kate Walker, widzę, że udało ci się wyprodukować dwa modele XZ2005B.
Słońce mi odbija i nie wiem, czy dobrze go widzę, ale wydaje mi się bardzo creepy. Naprawdę.
Pozwól, że wyrażę prawdziwe uczucie radości, Kate Walker.
Dobrze z nimi wyglądasz. Wygodne?
Bardzo, jesteś bardzo miła, Kate Walker. Wybacz, ale muszę cię teraz opuścić.
Dokąd idziesz?
Muszę odnaleźć swój pociąg. Zbliża się czas odjazdu.
No. To nas opuszcza. A przynajmniej na ten moment. Dobra, my stąd możemy też wyjść. Chyba powiem wam, że szczerze mówiąc, na ten moment wszystko. Tak mi się wydaje. Chyba że jeszcze mamy kwestię tych papierów. Kurde, aczkolwiek wydaje mi się... Chwilę, chwilę. Cylinder muzyczny.
Chyba kurde tyle. Dobra, wyjdźmy z fabryki. I na ten moment skończymy ten oto odcinek. Ja mam nadzieję, że wam się podobało. Jak zwykle, jeśli tak, to zachęcam do subowania, udostępniania, komentowania. Tak jak wspomniałem, link do programu patcha będzie w opisie do filmu. Mogę wam też nagrać poradnik, jak obsłużyć ten program. Na ten moment ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Wypraszam was z mojej burty. Pa, pa.